Witam Was serdecznie. E, przyszła pora na kolejny film. E, już drugi, haha, długo, e, długo tu jestem. E, dzisiaj będziemy uczyć się czegoś o czasoprzestrzeni, e, czyli mm, nauczę Was, jak się teleportować. E, mam nadzieję oczywiście, że nikt się nie pogubi w tym tutorialu i wszystko będzie ok. Oczywiście żartuję. E, będziemy mówić o przyimkach, a dokładnie e, przyimkach czasu, mm, czyli mowa o znowu at, on, in. Chciałbym poprowadzić dalej temat. E, zatem at przyimek mówi o okresach czasu, które jakby mają więcej niż jeden dzień lub są konkretne, czyli to może być na przykład konkretna godzina. On oznacza jeden konkretny dzień. In natomiast jest to długi okres czasu. No dobrze, sprawdźmy teraz, jak to wygląda w praktyce. Mamy, tak jak wspominałem, at, on, in. Zobaczmy. Styczeń. Styczeń jest długim okresem, dlatego będzie in. dwudziesty czwarty grudzień jest to konkretna data, prawda? Czyli będzie on. Dalej mamy ósmą godzinę. Ósma godzina jest to konkretny czas, dlatego będzie at. Mowa o wiośnie. Wiosna jest długim okresem, dlatego będzie in. Urodziny czy imieniny oczywiście będzie on, ponieważ też jest to konkretny dzień i trwa on oczywiście jeden dzień. At, przypominam, że at ym, mieliśmy do czynienia z sytuacją, gdzie okres trwa więcej niż jeden dzień. Później mamy Halloween, Christmas, a to będzie oczywiście on. On Halloween, natomiast at Christmas. Dlaczego? No bo Halloween trwa jeden dzień, natomiast Christmas trwa już więcej niż jeden dzień. Dlatego będzie oczywiście at. dwa tysiące dwudziesty to będzie oczywiście in, ponieważ mamy długi okres czasu. Czwartek, jak najbardziej on. No i oczywiście lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte to będzie co? Będzie in. Idąc krok dalej, mamy coś takiego jak in that moment i at that moment. Jaka jest różnica? At that moment, tak jak wcześniej powiedziałem, jest to konkretny moment, czyli na przykład o godzinie siódmej trzy będzie at this moment. Jeżeli mamy in that moment, będzie to przedział czasu, czyli będzie od godziny siódmej do ósmej. Poruszmy sobie kolejną kwestię. Mowa o in five minutes, for five minutes. In five minutes oznacza, że za pięć minut, natomiast for five minutes na pięć minut. Łatwo i kolorowo, prawda? No nie zawsze tak jest. Jak dobrze zdajecie sobie sprawę, angielski jest nieprzewidywalny. No i tym razem e, tak samo e, mamy pewne zasady, o których musimy pamiętać.
Jest tam pewnego rodzaju logika, tak myślę, według mnie. Zobaczycie, czy, czy Wam się spodoba. Natomiast pozostałe rzeczy po prostu trzeba się nauczyć. Pozostałe rzeczy, czyli mam na myśli co? Pory dnia. In the morning, at noon, in the afternoon, in the evening, at night, at midnight. Jaką tutaj logiką możemy się posłużyć? Hmm, myślę, że at noon oznacza jeden konkretny czas, prawda, bo jest to godzina dwunasta. In to są pory dnia, które są jaśniejsze, oczywiście z wyjątkiem in the evening. No i at night, at midnight są to ciemniejsze pory. No dobrze, no i ostatnie dwie drobne rzeczy. A at present, obecnie, in the past, w przeszłości i in the future, w przyszłości. I ostatnia kwestia, która dotyczy weekendu, czyli on the weekend, amerykański, at the weekend, brytyjski. Myślę, że tu możemy sobie zakończyć. Ja będę się teleportował, a Was zapraszam do kolejnego filmu. Trzymajcie się, cześć!